Siemanko moi drodzy, cały czas oglądacie, jak wyposażam ciężarówkę, a teraz nadeszła chwila, żeby zadbać o moją egzystencję w kontekście żywieniowym. Pierwszy raz w życiu zaopatrzam na miesiąc podróży dom o powierzchni czterech metrów kwadratowych, ale na coś przecież musiałem się zdecydować. Wszystko wybrałem bez planowania, prosto z półki w Auchanie i takie coś udało mi się skomponować. Na początek pieczywo. Zakupiłem pięć bochenków chleba o przedłużonej dacie przydatności do spożycia. Tutaj akurat mam do listopada, jeden chyba był do grudnia. To jest siemię lniane, pestka dyni, wielozbożowy i dwa razowe. Nie są najcudowniejsze w smaku, ale jestem przyzwyczajony do chleba razowego, bo białego nie jadam. Myślę, że będzie ok. No i można z niego zrobić tosty, a też będę woził opiekacz. Jedziemy dalej. Sok malinowy, żeby urozmaicić sobie uzupełnianie płynów. Izotonik, wiadomo, żeby nie dostać szkorbutu. Mam dwa dania instant, zazwyczaj ich nie jadam, ale w podróży być może się przydadzą. Kociołek, gulasz, kiełbasa z dzika, kiełbasa biała. Orzeszki to wiadomo, źródło dobrego tłuszczu i popakowane w odpowiedni sposób, żeby nie dostawała się wilgoć, jak nie zjem połowy. No te to pewnie będą na dwa razy, chociaż wiadomo, jak się wciąga takie pistacje. Dalej mamy ratatouille naturalny, same warzywa i sos pomidorowy. Do tego tylko dobrać jakieś białeczko i można zrobić bardzo fajny sos do ryżu czy do makaronu. A propos białeczka. Asia zobaczyła coś takiego, to jest pierś z kurczaka w sosie własnym. Od razu już jest ugotowana, także nie trzeba kupować świeżego mięsa i podsmażać do takiego nawet ratatouille'a, tylko po prostu wyciągnąć z puszki, odpowiednio przyprawić. No i jest gotowe danie. A propos przyprawiania, mam tutaj, zrobiłem sobie taki miks przypraw. Mam curry, mam chili flejki, chili cayenne, majranek, dwie mieszanki ziół do kurczaka, sól, czosnek granulowany, pieprz ziołowy, no i cukier trzcinowy, jakby jakiś może gość mnie nawiedził i by chciał do herbaty. Ja tak za bardzo cukru nie spożywam. Dalej, ketchup, oczywiście ognisty, sos Trinidad Scorpion, oczywiście piekielnie ostry to on jest tylko na opakowaniu, a tak naprawdę jest lekko pikantny. Także bardzo go polecam, lubię go. Bez ostrego to, to nie jest jedzenie. Według mnie chrzan, musztarda, sól z pieprzem. Co tu jeszcze mamy z tej strony? Filety ze śledzia i filety z makreli. Zwróćcie zawsze uwagę, żeby było napisane filety, a nie śledź, bo śledź po prostu ma wnętrzności i kręgosłup, a filety są obrane. Dalej, pesto zielone i czerwone. Sos zwykły pomidorowy, oczywiście z papryczką, do jakiegoś spaghetti albo innego dania. Dalej, tortellini ze szpinakiem i czosnkiem. I jeszcze mam tutaj tortellini prosciutto tricolore. Mam kuchenkę gazową, więc mogę sobie zawsze taki makaronik ugotować. Ryż, wiadomo, dwie, te dwie puszki to jakiś odchył miałem. Nie wiem, co naprawdę z nimi mogę zrobić, ale może coś wymyślę. Makaron Biały i brązowy. No i zupy. Grochowa, fasolowa, węgierska, żurek i tajska. Do, do tego tortille oczywiście. Myślę, że podstawą mojej diety będzie tortilla z warzywami, z sosem i z jakimś białeczkiem, bo jest to najłatwiejsza rzecz do zrobienia. Wystarczy posmarować sosem, zakręcić i zjeść sobie takiego rollasa. No i oczywiście batoniki proteinowe wszelkiej maści. Był bardzo duży wybór w Auchanie, więc wziąłem sobie po prostu po jednym z każdego rodzaju. To będzie taka jakaś zdrowa przekąska. Zobaczymy. No i co? Wszystkie świeże produkty w stylu warzywa, owoce, ser, szynkę, jakaś coś takiego. To wszystko będę kupował dzień przed wyjazdem i wkładał prosto do lodówki. A to są takie rzeczy, które w zasadzie już mogę ulokować w aucie i nic się im nie stanie do momentu wyjazdu. Także dobra, to mamy ułożone. Teraz zabieram się za dywaniki. No i dobra, mam założone. Patrzcie i podziwiajcie. Dywaniki kupiłem od Jędruli. Jędrula też jeździł D A F-em X G przez półtora roku na podwójnej obsadzie. No, robił tam kupę kilometrów, ale jak widać dywaniki w bardzo dobrym stanie. Praktycznie nie noszą śladów użytkowania. Fajne, bo zachodzą tutaj pod fotel, za fotel, wszędzie. Wszędzie spoko, całkiem pasują. Tutaj jeszcze nawet jest na tej półeczce i na tej półeczce. Także no elegancko. I mój ulubiony kolor, czyli wiadomo szary. Korzystając z okazji opowiem Wam co nieco o mikrofalówce. Mikrofalówka została zamontowana, tak jak zresztą widzieliście. Jej ważnym aspektem jest to, że nie ma talerza w środku obrotowego. Jest tu zastosowana jakaś taka technologia, która lepiej odbija te promienie, nie wiem. W każdym razie nie musi tutaj być talerza obrotowego. Zastanawialiśmy się, czy wziąć dużą, czy małą i ostatecznie stwierdziliśmy, że weźmiemy dużą. Bo akurat ta właśnie była beztalerzowa i ma grilla. Grill się fajnie może przydać. No, to by było to. No i co? Mógłbym jeszcze teoretycznie pokazać, jak wygląda to z tym zbiornikiem. Tutaj oczywiście mam te wszystkie rzeczy, które przed chwilą powkładałem. A tutaj mam dostęp do wody. Wyciągam sobie baterię. To jest bateria. Tak jest woda wyłączona, tak włączona, tak cieplejsza, tak zimniejsza. Jak się kręci, to się steruje temperaturą. Mogę sobie to albo wyciągnąć do środka, jak mam ochotę sobie na przykład umyć zęby w ciężarówce przed snem i nie chce mi się iść do łazienki. Zresztą byłoby dziwne, żebym musiał gdzieś chodzić, jak chcę umyć zęby, nie? Problemy codzienności kierowcy ciężarówki. Myć zęby czy nie myć zębów, bo czy się chce, czy się nie chce iść do łazienki. Straszne. Dlatego właśnie zamontowałem wodę, żeby nie mieć takich problemów. Także wracając, ustawiamy wodę ciepłą, zimną. Teraz wyciągam sobie słuchaweczkę.
Włączam sobie pompę. Pompa nabiła, mimo tego, że przetwornica nie jest włączona. Aha, no tak, jeżeli bym chciał grzać wodę, to włączam sobie tu wtyczkę i włączam przetwornicę i wtedy ona zacznie grzać. Ale teraz nie potrzebuję, żeby grzała. Pompę wyłączę. No i teraz jeżeli bym nacisnął tutaj, no to poleciałaby z tego woda. I najlepiej by było, jakbym teraz opróżnił, żeby nie było cały czas nabite ciśnienie. Mogę po prostu otworzyć okno i siu. No i sobie wyleci. A jakbym włączył? O. Hmm. Coś tutaj ciekawe. O co chodzi tu? O co tutaj chodzi? Uhu. A może jest po prostu gdzieś zagięty wąż? A nie, po prostu muszę może odkręcić na baterii bardziej. O. O, teraz leci. Leci fest, co? No, wszystkiego się muszę jeszcze nauczyć. Teraz jak wyłączę pompę i włączę wodę, to ciśnienie sobie zleci. Fajnie. I teraz mogę ją bezpiecznie odłożyć. To znaczy wiadomo, nic się nie powinno stać, ale jak wyjeżdżam dopiero za parę dni, to po co przez te parę dni ma być ciśnienie nabite, nie? No i tak to wygląda. Zamykam sobie. Tutaj jest ta szuflada, w której trzymam jedzonko. A tutaj jest lodóweczka. O. Nie jest zbyt duża. Zmieści się może w ten sposób butelka wody? No nie zmieści się. Na długość nie wejdzie, troszkę brakuje. I tak butelka i trochę się mieści. No i tutaj są takie pojemniczki na wodę. Chyba to nie jest już chłodzone. Nie, nie, tylko tu jest chłodzone. No i cóż, no i tak to wygląda. Internet jeszcze muszę skonfigurować. I to by było na tyle na dzisiaj. Witajcie w dniu kolejnym. Rafik wam macha. <laughs> Dobra, dzisiaj zajmiemy się montażem drukarki oraz nightlocka, czyli takiego narzędzia, które ma za zadanie uniemożliwić wtargnięcie osobie niepożądanej do wnętrza kabiny w nocy, jak sama nazwa wskazuje, ale dla kierowcy noc to jest pojęcie względne, często noc jest też w dzień, no nie? No więc kupiłem taką drukareczkę, najmniejszą jaka była dostępna, H P DeskJet trzy siedem sześć dwa, po zwrocie za dwieście złotych. Wygląda jak nowa. Nowe takie drukareczki koło pięciu i pół stówki. Także miejmy nadzieję, że... Aha, tutaj jak ktoś ją kiedyś kupił nową, to dostał cztery miesiące tuszu za darmo, to znaczy w cenie. A ja nie mam tego, więc ja sobie tusz dokupiłem.
A przewód? O nie. Przewód został w domu. Nie? Jest tutaj. Dobra. Muszę trochę otworzyć, bo się ugotuje. Dobra. Miejmy nadzieję, że działa przez Wi-Fi. No i dobra, pani kierowniczko, szanowna. A tu nawet jest jakaś instrukcja. Co ona tu pokazuje? Pokazuje, że, że jedno jest rzekomo pełne. Czy to widać? Tak, widać. Jedno jest rzekomo pełne, a drugie nie. A teraz... Gdzie tu się coś wkłada? O! O, tutaj są cały czas kartridże. To ja bez sensu to odpakowałem. Ale to chyba jeszcze nie jest rozwalone, tylko mogę sobie to z powrotem zataśmować. Jak się okaże, że ona jeszcze drukuje, to dopiero będzie. Dobra. No dobra, weźmiemy kartkę. Nie wiem, gdzie tu się wkłada kartki. Pewnie tutaj. No masz, jeckaj, no. No amkaj. Dobra. Teraz gdzie będziesz wypluwać karteczki? Aha, tu jest coś narysowane, żeby włożyć. Hmm, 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 hmm. Może tam będziesz wypluwać. Tu będziesz wypluwać, czy gdzie? Aha, to się tak... Aha. Aha. O, w ten sposób. I teraz się wkłada. O, proszę bardzo. Dobra, to teraz tylko jeszcze muszę się jakoś z nią połączyć. Co, przez Wi-Fi? O, tutaj przycisk. Teraz coś pokazała. Direct C E jest. Dobra. Wprowadź hasło. Uuu, a skąd to hasło? Jakie tu może być hasło? Aha, Wi-Fi Direct. Spróbujemy jeszcze wygooglować. A gdzie jest telefon? Tu. Na panelu sterowania dotknij ikony Wi-Fi Direct, aby wyświetlić Wi-Fi i hasło. O! O, o, o. I co ona? Pokażę hasełko, czy jest już wysuszony toner. Kolorowego jest opór, aż, a czarnego nie ma. Dobra. Czyli jednak wkładamy jej ten toner. Jak się ciebie wyciąga? O, w ten sposób. O, próba numer dwa. Poproszę. O, teraz pokazało się, że jest pełne. Dajesz, maleńka. Ale idzie. Opis ikon. Aha, aby uzyskać instrukcję na temat połączenia, naciśnij i przytrzymaj przez trzy sekundy przycisk informacja. Dobra, to trzymam.
A ty byś pomógł, a nie tylko tak głową machasz. No ale jakie hasło? Metoda jeden, smartfon. Upewnij się, że urządzenie zostało podłączone do sieci. Ale jakie jest hasło? Może kod PIN tutaj ten. pięć dwa dwa zero dwa siedem. Hmm, błędne hasło. No, żeż kuźwa. Dobra, włączę się, jak znajdę to hasło. Dobra, co za głupota. Hasło to było jeden dwa trzy cztery pięć sześć siedem osiem. I trzeba było to googlować, zamiast to po prostu napisać gdzieś na drukarce. No to jest, to jest właśnie ludzki pomyślunek. Dobra, czyli to mamy, podłączyła się. To teraz tylko sprawdzimy, czy działa. Prosimy szanowną panią o druk, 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 druk. O, działa. Może jeszcze w kolorze wydrukuję, to by były jaja dopiero. O, no nie, w kolorze nie drukuję, ale, ale na czarno drukuję. Robi to bardzo powoli, ale wiele dokumentów ja tu nie będę drukował. No i fajnie, i teraz trzeba się tylko włożyć do dziury. Ciekawe, czy się zmieści. No, chyba się zmieściła idealnie. W razie czego przewód wystarczy. No i dobra, to już możemy ją odłączyć. Zamknie się. O proszę. Za drukarką jeszcze jakaś kanapka się zmieści. Tu jeszcze się coś zmieści. O, pies wejdzie. O, pies wejdzie. Te, teraz będziesz tu siedział. To jest twoja buda, nara. Przechodzimy do nightloczków, także idę po klucze. Rafik, wróciłem. Kupiłem taki zestaw. Taki mały zestawik na jedną czwartą cala NeoTools. Już mają reklamę. Wcześniej wiedziałem, że będę potrzebował odpowiedniego Torxa. No nie, naklejki to ja sobie waszej nie przykleję. Ale dzięki za cztery różne. No spoko, właśnie fajne, bo mały, a tu ja tutaj nie mam za bardzo miejsca, żeby tą dużą skrzynkę taką sobie tu włożyć gdzieś. A jak włożę do paleciary, to mi ukradną. Także dobra. Trzeba będzie zobaczyć. Da się to łatwo i lekko i przyjemnie zamontować, a z tej nie? Nie, moment, to idzie na drzwi. No i dobra. Mamy tutaj pokrętełko. Damy na przedłużce, żeby było wygodnie, jak zawsze. Na krótkiej przedłużce. Tak mi się wydaje, że to są oryginalne otwory montażowe. Nic tutaj innego nie ma. Także to odkręcamy i w to miejsce od razu dajemy nightlocka. I jeżeli to naprawdę będzie tylko tyle, to to jest bardzo fajne i budżetowe rozwiązanie. Widziałem gdzieś jakieś oryginalne do Mercedesów, nie Mercedesów, to to są takie koszty. Aha, to miało być tak, od tej strony.
Aha, tutaj jest uszczelka. <laughs> Czyli najpierw tą drugą. Oh no, don't do that. Jest! I druga. Uda się? Udało się. Elegancko. Odpowiednia siła. Jeden palec rafo-newtonometrów. Rafometrów. No i teraz się to trzyma. Tak, i teraz to powinno zadziałać w ten sposób, że tutaj dajemy na rurkę, za rurkę. Siedząc w środku, łapiemy, no i za rurkę. Także idziemy zobaczyć, czy działa. Tak, czy drzwi się zamykają? Zamykają się. Teraz zakładamy nightlocka. W ten sposób, czy w ten sposób? Z góry w dół, czyli w ten sposób. O. Teraz jak on sobie tak wisi, to możemy chyba zamknąć do frywolnie drzwi. Dobra, czyli najpierw zamykamy drzwi, żeby nic nie uszkodzić. Później zakładamy eto. Tak. I teraz kręcimy. I w tym momencie nie ma już bata na mariole, żeby jakiś chłop łomem te drzwi otworzył. Proszę bardzo, ciągnę za klamkę i nie powinno się otworzyć. Nie jest to jakoś super, hiper, mega, mega, mega mocne, ale jest akceptowalne. No i dobra. Drugą stronę zrobię już tylko w przyspieszonym tempie. Opa. Nightloczek number two, numero dos. Tutaj jest to troszeczkę utrudnione, z racji, że jest ten podłokietnik, ale widzę, że aha, podłokietnik. No tak jest to nie za super. Ale co, da radę czy nie da rady? No. I teraz już nie wejdzie do środka gościu. Tererere. No i dobra, mamy to zamontowane. Teraz trzeba złożyć narzędzia. Spoko ten zestaw całkiem. A jeszcze nie pokazałem tak w środku z bliska. Tak, mam tutaj zwykłe nasadki, mam do czternastki, przedłużane też do czternastki. Wszystko jest oczywiście na jedną czwartą cala, ale jest krótka przedłużka, długa, nie, krótka, średnia, długa i jest nawet taka giętka. Także spoko. Spoko. Parę podstawowych rozmiarów torksów nie ma tutaj tych pośrednich, parę podstawowych imbusów, parę podstawowych śrubokrętów i to wszystko. No, dla mnie spoko. Jakby mam zestaw na pół cala, tylko mi tam brakuje siedemnastki, ale to sobie dokupię. Mam zestaw na pół cala i chyba go włożę w jakąś, jakiś taki worek i będę woził ze sobą, bo mam to w takiej dużej skrzyni i ta skrzynia jest bardzo niewygodna, nieporęczna. I gdzie byśmy to mogli wozić? O, wiem! Za dopiero co zamontowaną drukarką. Tam z tyłu jest miejsce. Czy to się tam akurat tak zmieści?
O. I o. I już mamy to. Kolejna rzecz, którą zamówiłem, to jest taka słuchaweczka. A dlaczego? Ponieważ oryginalna słuchawka jest bardzo, bardzo turystyczna. I z takiej słuchawki woda leci o tak. Teraz nie poleci, bo nie włączyłem pompy. Więc woda z takiej słuchaweczki leci o tak. A teraz ja bym chciał, żeby ona leciała troszeczkę bardziej do ludzi. Więc wyłączam pompę, puszczam wodę, odkręcam i przykręcam tą. Trochę kapie mi na wykładzinkę. O, ja rozumiem, że to jest mało turystyczne, ale tutaj jest przycisk stop, a tutaj start. Miejmy nadzieję, że to działa. Uwaga, włączam. No. No i słuchajcie, no czy to nie jest lepsze? Czy to nie jest kurnia lepsze? Ja mogę sobie troszkę puścić, mogę na maksa. I to jest kurnia końcóweczka, a nie, że leci full albo nic i że ja muszę to trzymać. A w ten sposób ja mogę ustawić sobie, o, mogę ustawić sobie troszeczkę i powiesić sobie nad głową i leci. Także zdecydowanie lepsze rozwiązanie według mnie osobiście. Łukasz, polecam. Możesz proponować ludziom też, chyba że boisz się tutaj jakości. No ja też się boję jakości, bo nie jest zbyt fenomenalna, ale przynajmniej nie sprawia wrażenia takiego, żeby to było super dobrej jakości, ale jak już to zamontowałem, to powiem wam, nie jest źle. Naprawdę. No i dobra, co? Trzeba byłoby to posprzątać. A jak się sprząta w ciężarówce? Może chcielibyście się dowiedzieć. Ano w ciężarówce sprząta się w taki sposób. Bierze się pistolet na powietrze, podłącza się go z tyłu za fotelem kierowcy, o w tym miejscu, i się sprząta. Otwiera się drzwi i teraz myjemy od połowy w prawo. To jest właśnie kiepski świat. No i dobra, co tutaj dalej? Pojadę do domu po pościel dla Asi i dla mnie i poubieram poduszki i kołdry. Co tam jeszcze? A, urządzenie Access do opłat drogowych. No właśnie. Mam tutaj urządzenie Access. Nie wiem, jak to się poprawnie mówi. Jest napisane A X X E z kreską S. Access. Takie małe urządzonko. Służy ono do uiszczania opłat drogowych w czasie rzeczywistym, podczas jazdy. Normalnie do tego służy mi urządzenie EVA, które widać tutaj, o tu. Ale EVA jest tylko na poszczególne kraje, w zasadzie na większość krajów europejskich, a Access jest tylko na Włochy i Francję. Jest malutki klipsik, który jest przyklejany na klej do szyby. Możemy to zrobić od razu i mieć to za sobą. Teraz tak, czy ono będzie czymś zasilane? Zdaje się, że ono będzie zasilane jednym z tych przewodów, ale tym nie, tym też nie. Oj, a tu też nie ma żadnego. Hmm, ale lipa.
Ty, ono w ogóle jakieś takie jest, jakby ono nie miało w ogóle zasilania. Tylko się je tutaj raz wsuwa i koniec i to wszystko? Kurczaki. Tego nie pokazuję, nie? Transponder jest wyposażony w wbudowaną baterię, która zapewnia jego działanie przez okres około siedmiu lat. Bateria ta jest niewymienna przez okres użytkowania, co oznacza, że po jej wyczerpaniu konieczna jest wymiana całego urządzenia. Rozumiem. Czyli wystarczy, że będzie ono zamontowane gdzieś tutaj. I tak właśnie zrobimy. W ruch. Damy ją tak, żeby mnie nie denerwowała ta aksesa. Dobra, i teraz to będzie założone w ten sposób. Nie, w ten sposób. Musimy założyć to tutaj. Mamy to. No i dobra, to by było założone. Następne zadanie odfajkowane. No i dobra, słuchajcie, nadeszła ta chwila. Ubieramy pościel. To złożymy, żeby był lepszy widok. Pierwsza pościel w ciężarówce, w ciągniku. Teraz który odcień szarego? Oczywiście, że szarego. I oczywiście zakurzony fest. Czy to będzie ok? To prześcieradło niestety, ale jest za krótkie, bo tu jest jakiś niestandardowy wymiar łóżka. dwieście piętnaście. No to cóż. Poduszka. Bo ja lubię dużo poduszek. Poduszki naturalnie w kolorze, wiadomo. Jezu, ile kurzu. <laughs> Druga poduszeczka i trzecia poduszka. Opa, to będzie pod nogi. To mamy. To musi być na drugiej stronie, żebym nie uderzał głową. I teraz co? Kołdra. No, i tak to właśnie wygląda. Oba! O! I lulu. Nie, jest spoko. Jakby tutaj zrobić taką przedłużkę i wozić w paleciarze, to by można było we dwójkę spać. Do paleciary wrzucić taki kawałek drewna, który by się... Hmm, mogę jeszcze zaprojektować coś takiego. To by był, byłaby chyba jedyna ciężarówka w, w ogóle w Europie z podwójnym łóżkiem. Zaraz spróbujemy to zaprojektować. Tutaj trzeba by było zamontować takie poszerzenie. Tutaj mamy dwadzieścia, no trzydzieści osiem centymetrów. trzydzieści osiem centymetrów, a całe łóżko ma osiemdziesiąt, tak? dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. Czyli miałoby wtedy sto dwadzieścia. No, czy sto dwadzieścia to jest wystarczająco jak dla dwóch dorosłych? Nie za bardzo. sto czterdzieści to jest jeszcze... Hmm, no i to wtedy musiałoby być tutaj tak po skosie. Tutaj By miało sto czterdzieści odtąd dotąd. I tutaj tak po skosie, po skosie, po skosie i ten. I tutaj by trzeba było dać jedną nogę, a tutaj drugą nogę taką drewnianą. No i stelaż taki drewniany. I to wymodzić? No dałoby się to zrobić. I do tego starą gąbkę, to znaczy starą, no jakąś gąbkę z materaca. I wozić to w paleciarze. W paleciarze jest sucho. No kurde, myślę, że Asia by była szczęśliwa, co? Jak myślicie? No i dobra, powiem wam, to ja myślę nad tym przedłużeniem łóżka, a raczej poszerzeniem. A na dzisiaj się żegnam. See you next time.